Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z opisów gatunkowych. A dzisiaj przedstawię Wam Brachypelmę boehmei, czyli ptasznik czerwononogi. Pająk średniej wielkości o masywnej budowie ciała. Dominuje u tego ptasznika kolor czarny i czerwony. Karapaks jest koloru czerwonego, za to odwłok czarny. Odnóża są również czerwone, jednak uda i stopy czarne. Cała brachypelma jest pokryta czerwonymi włoskami parzącymi. Młode osobniki koloru szarego zaczynają wybarwiać się już około piątej wylinki. Mniej więcej przy siódmej wylince pająk posiada już ubarwienie dorosłego przedstawiciela. Dorasta do sześciu centymetrów ciała dla samca oraz od siedmiu do ośmiu centymetrów ciała dla samicy. W rozstawie ptasznik ten osiąga od czternastu do szesnastu centymetrów. Samice mogą dożywać nawet do dwudziestu lat, samce około od czterech do sześciu lat, a po ostatniej wylince do dwóch lat. Brachypelma boehmei na wolności występuje w Ameryce Południowej, spotykana na półpustynnym terenie w Meksyku. Jest to gatunek naziemny, w naturze znajdowany w norach. Posiada włosy parzące, które wyczesuje stosunkowo często. Aby posiadać tego pająka, potrzebujemy zaświadczenie o urodzeniu w niewoli, dokument CITES. Jest bardzo spokojnym, niezbyt szybkim ptasznikiem. Zdarzają się dość nerwowe ruchy, jednak pająk woli szybko uciec niż atakować. Jego jad jest dość słaby, porównywalny z siłą jadu pszczoły. Nadaje się dla początkujących hodowców.
Ciekawostką na temat tego gatunku jest to, że ma on dla mnie wartość symboliczną, ponieważ jest to pająk, od którego zacząłem swoją przygodę z terrarystyką. Optymalne terrarium dla dorosłego przedstawiciela tego gatunku powinno mieć wymiary trzydzieści na trzydzieści na dwadzieścia centymetrów. Pamiętaj, terrarium rośnie wraz z pająkiem. Temperatura, jaką powinniśmy zapewnić pająkowi, waha się od dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza w dzień, ze spadkami nocnymi w granicach dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Wilgotność należy zapewnić na poziomie od około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent. Pająki, z tego co opisują hodowcy, muszą mieć sześć lat. W przypadku młodszych osobników nie udaje się rozmnożyć. Samica powinna mierzyć minimum siedem centymetrów ciała, czyli siedem D C. W kokonie może znajdować się około od trzystu do sześciuset osobników. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeśli spodobał Wam się format, zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale. Umożliwi Wam to bycie na bieżąco z nowymi produkcjami związanymi z terrarystyką. Na razie i cześć!